Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku. Odcinku prawdopodobnie drobnicy i różności, bo tak, jest około południa, a ja w sumie nie wiem, ile czasu tu zostanę i ile czasu uda mi się popracować, bo na razie to muszę być pod telefonem. Dzisiejszy dzień, a w zasadzie przyjazd na siedlisko, rozpocznę od położenia gładzi tam wokół okna. Ostatnio jak byłem, to sobie odpyliłem, zagruntowałem. Dzisiaj mam już przywiezioną gładź jakąś taką. Pierwszy raz w wiaderku. Zobaczymy, jak będzie tym wychodziło. Niby grubość do trzech milimetrów, sześć godzin wysychania i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, jak będzie wyglądała ta gładź z Atlasa. Troszeczkę droższa, no ale myślę, że ona będzie tutaj ok, bo tu mam kawałek, który widzieliście pewnie ostatnio, no i tą ścianę muszę jednak poprawić. Czemu tym razem gładź w wiaderku? No bo będę miał kilka różnych takich potem niuansów, które będę chciał łatać, no i rozrabiać za każdym razem. Chyba nie ma co. A oprócz tego dużo drobnicy. Drobnicy między innymi w piwnicy, bo tu mam jedną rzecz, która mi nie daje spokoju z wodą do sprawdzenia. Ostatnio jakoś gorzej zaczęło mi lecieć, znaczy lecieć. Dłużej zaczęła pompować pompa i tak mi przyszło do głowy, że być może trzeba przeczyścić ten, e, nie wiem jak to nazywa się, takie sitko po prostu, gdzie piasek się zbiera, więc to na pewno sobie odkręcę. Jeszcze jak starczy czasu, to oczywiście będzie standardowo działanie na dworze. Dobrze było wykosić te chaszcze koło stodoły, no ale zobaczymy, jak to będzie czasowo. No i ogólnie jeszcze jedna rzecz wokół domu, ale to na spokojnie. Zaczynamy w pierwszej kolejności od budynku i gładzi. Ciekawostką przy tej gładzi jest to, że niby przy aplikacji ręcznej mam tego nie mieszać. Nie wiem, zdziwiło mnie to, no ale skoro tak jest na opakowaniu, to też tak zrobię i nie będę mieszał. Także szpachelki w dłoń, no i co? Może timelapse, tak na szybko z roboty. Nie no, otworzyłem to wiaderko i tu nie ma opcji, żeby tego nie przemieszać. No zobaczcie, jakieś takie... No nie wiem, jak to <laughs> nazwać. Ja myślałem, że to będzie miało równą, gładką konsystencję, a tu gdzieś podchodzi woda po bokach. Tu w środku jakieś takie zbite kluchy. Jak to nakładać w ogóle? No nie, jakoś... Czy to jest zepsute? Czy o źle przechowywali? Nie wiem, ale no jakoś mnie dziwi. Spróbuję oczywiście to nałożyć, ale już mnie to lekko niepokoi.
Gładź jakoś nałożona. Mówię jakoś, bo na początku nie było tak łatwo, w sensie wydawała mi się ona zbyt gęsta, ale potem jak ją rozcierałem na ścianie, to tak jakby stawała się troszeczkę rzadsza. No i finalnie jest na pewno e, równiej niż było, no bo to druga warstwa, ale i ona ma jaśniejszy kolor niż ta gładź, którą kładłem wcześniej z worka. Tak to zostawiam wokół okna, oczywiście nie robię na razie nic i tutaj też pewnie będę musiał jeszcze poprawić drugą warstwę. No i w sumie ta gotowa gładź ma to, że można sobie w każdej chwili gdzieś tam metr kwadratowy czy dwa położyć, nie trzeba rozrabiać nie wiadomo jakiej ilości, bo się nie zmarnuje. E, wziąłem też tą ścianę tak na wysokości mniej więcej oczu, gdzie było troszeczkę nierówno i jeszcze poprawiłem. Tu na dole, mimo że są odcienie różnej bieli, to tu jest gładko, farba to po prostu zniweluje to, co widzi oko. No i w środku będzie chyba tyle. Tak jak było narysowane, napisane na opakowaniu, sześć godzin musi wysychać, więc po prostu tak to w tej chwili zostawiam i idę dalej. Kolejna rzecz na szybko to hydrofor, który ostatnio pracuje jakoś zdecydowanie dłużej. Nie wiem, czy to kwestia tego, że zapchał się ten filtr, ten, a odpukać najgorzej by było gdzieś na dole. Ja nie mam pojęcia, gdzie ta rura idzie, jak głęboko idzie i czy tam na dole jest jakiś filtr, ale oby nie ten na dole. Więc zacznę sobie po prostu od najprostszej rzeczy, czyli odkręcenia tego filtra antypiaskowego. Zobaczymy, co tu się kryje. No tu nie ma źle. Myślałem, że będzie zabite piaskiem, a to jest tylko troszeczkę rude od gleby, czy po prostu od tej wody. I tyle. Szukamy więc problemu dalej. Zakręcę więc ten zawór, który idzie tu na ten filtr. Jeżeli dalej pompa przy zakręconym tym zaworze będzie pracowała tak długo, no to znaczy ewidentnie, że problem mam na dole. Nie chciałbym bardzo tego, bo wtedy rujnacja, kopanie, nie wiadomo co by się tutaj działo. Ten filtr niby nie jest jeszcze w takim tragicznym stanie. No zobaczcie, że w zasadzie jest tylko troszeczkę jakiś ziarenek piasku bądź nie wiem, jakiejś gleby, drobinek. No ogólnie kolor był biały jak ta karma, a w tej chwili jest powiedzmy taki żółty, e, rudy, no ale ta ziemia, która tu jest, zresztą widać, to jest taka po prostu glinka z piachem, więc stąd ta barwa. Ok, zakręcamy. No i teraz uruchamiamy pompę.
Niestety niewiele to zmieniło i dalej mam wrażenie, że, ta, że ten hydrofor pracuje ciężko i powoli. No ale w sumie nie pomyślałem, żeby zrobić miarodajny test i po prostu zmierzyć czas, kiedy on pompuje do pełna z zakręconym tym zaworem, który idzie na ten filtr i bez zakręconego zaworu. Także próba numer dwa i trzy przede mną. Nie ma to większego znaczenia, czy ten zawór na ten filtr jest odkręcony, czy nie. To do około trzech barów i z tych trzech barów jest jakieś trzydzieści pięć litrów wody, bo trzy i pół takie wiadra. Pompuje to minutę pięćdziesiąt około, plus minus. Więc kurczę, wygląda na to, że to nie jest sprawa filtrów, nie tych przynajmniej tu, a być może tego w ziemi, bądź gdzieś hydrofora. No też już ma swoje lata, nie wiem, czy tu jest jakaś data, czy, czy nie. Trudno w tej chwili powiedzieć, a nie, dwa tysiące szesnasty rok, no więc no co, trochę lat już ma, ale też bez przesady. No, na razie to tak zostawię, będę obserwował, czy ten czas wzrasta, czy też nie. A, jeszcze tą wtyczkę, bo w tej chwili ciągle jest tu hydrofor wpięty w tą wtyczkę, którą mam automatycznie sterowaną przez telefon, gdzie miałem po prostu nawadnianie w telefonie włącz, wyłącz. No i w sumie teraz ona niedługo pewnie będzie przydatna w ogrzewaniu. No i ogrzewaniu to też termometr. No już obiecuję chyba drugi raz, że w końcu zrobię materiał o tych smart wtyczkach Tuya, Smart Life, jak zwał, tak zwał. No i na pewno któryś wieczór w końcu na to poświęcę i zrobię, bo warto coś takiego sobie w domu postawić. O ile ten koniec września to naprawdę dni jeszcze bardzo przyjemne, słoneczne i ciepłe, to noce już coraz chłodniejsze. No i w sumie tak ostatnio spacerując gdzieś tam między blokami w Warszawie, to zauważyłem, że już e, pojawiły się te pułapki, nie pułapki, tylko miejsca na trutkę na myszy, szczury i gryzonie. No w sumie tu na siedlisku pola już przez rolników dookoła poogarniane, więc wszystkie gryzonie po prostu i tak pewnie gdzieś tam będą sobie szukały miejsca gdzie indziej. No wiadomo, taka obora czy taki stary dom, no to w tej chwili może być dobre schronienie na zimę. Ja bym tego nie chciał. Skoro w Warszawie pojawiły się te trutki, no to myślę, że i u mnie trzeba będzie je pomału zastosować. No nie pamiętam już, czy na wiosnę tego roku, czy tamtego roku, tu było sporo różnych dziurek i wtedy nakupiłem różnych takich pułapek i tak dalej i trutek na gryzonie. No i w sumie przez lato nie było potrzeby tego stosowania, ale tam z tyłu budynku cały czas jedna taka, nie wiem jak to nazwać, nie pułapka, tylko po prostu rura, gdzie się wkłada trutkę, stoi. Nie była całe lato ruszana, na wiosnę chyba ostatni raz ją uzupełniałem. Nie wiem, czy jedną ręką uda mi się to jakoś otworzyć. A, nawet łatwo, no.
Widać, że trutka wyjedzona, chociaż to pewnie stare jeszcze na wiosnę, więc na pewno to trutkę idę uzupełnić. No i trzeba będzie pomyśleć, czy nie porozkładać też więcej takich miejsc, czy nawet pułapek na szczury i myszy, bo to kto wie, co się będzie działo w zimie. Ci, co może śledzą kanał od dawna, pamiętają, jak w tej drewnianej chałupie, a konkretnie w tym pomieszczeniu po lewo zrywałem podłogę, która się zapadła, no i pod tą podłogą było troszeczkę niespodzianek, takie zawiniątka, jakieś mysie gniazda, no co to dużo mówić. No w tej chwili chyba niczego tutaj nie widać, a nie widać. Ślepy jestem po prostu, na samym progu. Yy, dziura jak nic. Nie wiem, nie no, chyba mysia. Albo to łapki, takie odciski. Kurczę, no trudno powiedzieć. No tutaj w sumie ziemia taki pył i nawet mój but się tutaj łatwo odciska, więc to może i łapki. No kurczę, jednak trzeba tą trutkę rozkładać jak nic. Z tego pomieszczenia ja nie korzystam, no ale z tego obok dosyć często. I w zasadzie tutaj mam też chaos, ale w tym chaosie od kilku miesięcy mam coś takiego, czyli jakiś taki elektroniczny odstraszacz niby owadów i niby też gryzoni. W sumie kupiłem go ze względu na odstraszanie owadów. Owadów nie było, co prawda, za bardzo, no ale gryzoni też nie. Czy to działa? Trudno mi w tej chwili powiedzieć, ale w tym pomieszczeniu no też mam sporo różnych takich drobiazgów. Tutaj też jakieś kasze, czasami właśnie jakieś pieczywko jak tu, czy w ogóle suchy chleb, który czasami zwożę, żeby rzucić rybom do stawu. No właśnie, ten chlebek to zaraz pójdziemy trochę rzucić. No tu na szczęście niczego niepokojącego nie widać, więc czy to działa, nie wiem, no ale kilka miesięcy już u mnie jest. Tutaj też taki mój kolejny eksperyment, stary akumulator jeszcze przytargałem, ale to może o tym kiedy indziej. Teraz jak jesteśmy przy tym, e, no to co, może w sumie trzeba zrobić konkurs i do wygrania będzie między innymi taki odstraszacz. Jak powiedziałem, nie wiem, czy to się sprawdza, no ale u mnie na owady w miarę działało, gryzoni też tu jeszcze na szczęście nie widać. No i w sumie jeszcze przypomniałem sobie o tej opasce a la zegarku, który testowałem już w lesie. No i to niby na komary działało. Więc w sumie już dwa takie gadżety, oczywiście nie te, tylko nowe, do wygrania już mam. No ale trzeba jeszcze coś trzeciego, jak nic dołożyć, więc pewnie teraz widzicie szczegóły. Trzecia będzie moja ulubiona lampka, więc w sumie do wygrania ta bezprzewodowa żarówka L E D, opaska dźwiękowa na komary i inne latające insekty i elektroniczny odstraszacz gryzoni. Zasady uprościłem do maksimum chyba, czyli wystarczy pod tym odcinkiem zostawić dowolny komentarz z dopiskiem siedlisko, koniecznie wielkimi literami. Możecie napisać cokolwiek w komentarzu, ale po prostu musi się tam znaleźć słowo siedlisko dużymi, jeżeli chcecie Wziąć udział w konkursie. Tym razem nie będą to lajki ani inne wyłanianie zwycięzcy, tylko po prostu będzie losowanie. Losowanie ogólnie dostępnym narzędziem do losowania komentarzy na YouTubie. Czas pisania tych komentarzy do piątego października, a losowanie tych nagród oczywiście będzie w następnym odcinku uwidocznione. Także piszcie w komentarzach, co chcecie, a jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie, to koniecznie na początku, na końcu czy w środku ma się znaleźć siedlisko dużymi. A teraz wracamy do odcinka. Porozkładałem trutki już wszędzie, nawet tutaj w oborze, gdzie teoretycznie mam troszkę desek poskładanych i jakieś tam drewno na opał. Niby tu podłogi nie ma, no ale też w chacie podłogi teraz nie było, a dziurka się pojawiła, więc wolę i tu, mimo że jest wylewka betonowa, no to przecież tu jest fragment ziemi, zabezpieczyć się i tą trutkę też położyć. Na wiosnę stąd znikała, więc obstawiam, że i teraz może też znikać. Tak jeszcze a propos Warszawy, jak już mówiłem o tym, że są porozkładane również trutki pomiędzy blokami, to aż mi się przypomniało, jak kilka czy kilkanaście dni temu w radiu mówili, w sumie potem artykuł czytałem w internecie, jak Warszawę opanowały, opanowują od kilku lat pluskwy, a w ostatnim czasie to nawet chyba jeden z urzędów miasta zamknęli z powodów zapluskwienia. Więc nieźle, nieźle. No te gryzonie po prostu i te robaki są wszędzie, czy to wieś, czy to miasto. Okej, ja na razie z grubsza się chyba ogarnąłem, więc co? Pora coś zjeść, jakiś obiad. Ostatnio ktoś w komentarzu zwrócił uwagę, że niby wariaćko jest jakiś taki troszeczkę smutny, czy coś. On wcale smutny, chodź, chodź, nie jest. Gdzie mamy patyka? Tu już przed chwilą patyk był zjedzony, została tylko jakaś resztka. No i czy tak wygląda smutny pies? No nie, tak nie wygląda smutny pies, na pewno nie. A co do jego oczka i tego, co on ma przy tym oczku, o, jakiś grzyb akurat na podwórku, no to tą taką grudkę ma, to jest zespół wiśniowego oka, czy coś w tym stylu, takie wypadnięta powieka, różnie na to mówią, no to ma to od samego początku. No i w sumie ani to jest większe, ani mniejsze, byłem już u dwóch weterynarzy z tym, ale no każdy mówił, żeby po prostu to obserwować, na początku dostawał krople, no i te krople niewiele też zmieniły, więc jest jak jest, ważne, że oczko e, nie boli go, jest w dobrym stanie, czyli też nie jest suche, no i tak to po prostu zostaje. Bo teoretycznie można by robić jakąś operację tego, no ale nikt nie daje gwarancji, że to będzie lepiej, a nawet mówią, że może być gorzej i po prostu piesek się namęczy, a dalej ta powieka będzie wypadała. A tu no jest taka grudka, co tu dużo mówić, ale ani większa, ani mniejsza przez ponad rok.
To ja już wracam. W zasadzie pękły mi dwie i pół godziny, no ale tak to czasami jest. I tak sobie w sumie przypomniałem, no ostatnio przedłużałem ubezpieczenie O C tego samochodu i znalazłem kody sto złotych zniżkowy. Jeżeli komuś akurat wygasa ubezpieczenie w najbliższym czasie, no to macie stówkę zniżki. U mnie ubezpieczenie to było chyba czterysta czterdzieści złotych, po zniżce trzysta czterdzieści, więc kod widzicie, linki też pod filmem. Może akurat komuś się przyda. Ostatnio jak próbowałem cyklinować tą podłogę, cyklinować oczywiście w cudzysłowiu, to jedna rzecz nie dała mi spokoju. No i teraz wziąłem jeszcze szlifierkę, no i bardzo dobrze, że wziąłem. Co mi nie dawało spokoju, no tu widziałem, o tak jak tu, jedną dziurkę, jedną dziurkę po prostu z góry. No i jak troszeczkę mocniej przycisnąłem, e, tą tarczę z papieru, z tego ząbkowanego, no to jak się okazało, kornik. I to kornik w wielu miejscach tej deski. Tu wychodzi na to, że jest kolejny korytarz i tu kolejny. Więc ta deska, no niestety, nie może przecież taka zostać. I co najgorsze, to jest deska centralnie, ojejku, aż się zachłysnąłem, na środku pomieszczenia. No rozumiem, jakby było gdzieś tam przy ścianie, to po prostu bym, e, wziął to mocno dociś-, doczyścił i kitem drewnem zatkał. No ale tu na środku pomieszczenia, no kiepsko to będzie wyglądało, bardzo kiepsko. No i teraz mam ogromny dylemat w sumie, co z tym zrobić. No ale chyba wszystko wskazuje na to, że ta jedna decha będzie jakoś do wymiany. Innego pomysłu nie mam, no bo przecież coś takiego zostać nie może. Ta deska ma tylko dziewiętnaście centymetrów szerokości, ale aż cztery długości, więc w sumie dużo. No i skoro chyba będę takiej deski szukał, to znaczy gdzieś tam w tartaku albo stolarni gdzieś po drodze znajdę, no to pewnie trzeba mi tu deskę, no bo tu jest coś, co dosztukowałem w tamtym roku. No ale skoro i tak mnie czeka wymiana jednej deski, no to przecież wymienię już dwie. I tak naprawdę nie wiem, jak będzie do końca z tą, ale mam nadzieję, że nigdzie te korniki dalej nie poprzechodziły. No pewnie okaże się, jak zerwę tą dechę. Także w razie czego zmierzę sobie chyba tą odległość, znaczy tą szerokość i dokupię takie trzy czterometrowe dechy. Innego wyjścia nie widzę. No bo naprawdę paskudnie to wygląda, jak nie wiem. No i obawa, żeby nie przeszło gdzieś dalej. W środku budynku już dzisiaj za robotę raczej się nie biorę. Następnym razem przyjeżdżam z tatą i wymieniamy okno i potem będzie kontynuacja tego, co Tu jest jeszcze do zrobienia, czyli gładzi i podłogi. A skoro słoneczko jeszcze jest takie fajne, ciepłe i przyjemne, to ja po prostu podłubię sobie teraz jeszcze chwilę, godzinę czy ileś na dworze. No i tu jest sporo znowu pokrzyw, znowu wysokiej trawy, więc trzeba wziąć kosę spalinową i kosić. To już wyciągnąłem, zacząłem, ale ta trawa jest tak gęsta w tej chwili, że aż na wiosnę można powiedzieć, że takiej gęstwiny tu nie było. A wcale nie tak dawno kosiłem, może miesiąc, może troszeczkę lepiej. Pokrzyw, jak widać, się tu narosło, narozmnażało ogromną ilość, więc trzeba mi aż do słupa, aż do ogródka to wykosić. Myślałem, że to pocisnę za jednym zamachem, ale niestety skończyła mi się żyłka. No i ogólnie przy tej starej kosie, to jak jest tak gęsta trawa jak tu, to czasami go koszę na dwa, trzy razy. To znaczy, no jak zobaczycie te pokrzywy, to nie przy samej ziemi, żeby tego nie grabić, tylko wierzchołek, tak w połowie i dopiero przy samej ziemi. Wtedy jest to rozdrobnione i w miarę ładnie sobie przegniwa. No ale też trzeba się tą kosą namachać. A materiału zielonego z tego naprawdę cała masa. I za każdym razem jak to koszę, to sobie myślę, nie dopuścić do przerośnięcia. A potem co? Znowu się męczę. Ech. Kosa chwilę odpoczywa. Ja w międzyczasie spojrzałem na prognozy pogody. No i niby jeszcze prawie cały tydzień ma być bez deszczu. Pogoda, to znaczy temperatura już różna, no ale bez deszczu. I tak pomyślałem, skoro za dwa dni też będzie tata, będzie też przyczepka, to chyba pora zobaczyć, co się kryje pod tą plandeką, pod tym nakrytym, no nawet nie wiem jak to nazwać, już w tej chwili to poszarpanym czymś. Leżało to rok od tamtej jesieni, no i jak widać w tej chwili bez sensu, że w ogóle jest to nakryte, no bo jak spada deszcz, to i tak to wszystko e, zamaka, a nie ma potem jak słońce tego wysuszyć, więc w sumie to ja wezmę jeszcze sobie to odkryję i nie wiem, jak będę miał czym, to może przykryję, a jak nie, to miejmy nadzieję, że faktycznie przez te dwa dni deszczu już nie będzie. No bo to drewno, pocięte drewno, grubsze drewno, jak już kiedyś tam wspominałem, wędruje do mojej babci. Niech tam się spali w piecu centralnym, a nie tu pod kuchnią. No bo takie grubsze klocki, jak tu są połapane, no to po prostu mi pod kuchnię kaflową nie wchodzą. A tylko drobne zostawiam tu. Już nawet nie bardzo pamiętałem, jakie drewno tu jest, to znaczy wiedziałem, że takie połamańce i suszki z lasu, ale nie pamiętałem jakiej grubości. No i jest faktycznie to wymieszane. No na dole jest grubsze, a u góry Drobniejsze. No i faktycznie trzeba było już to zabierać, bo to wrasta w ziemię i przerasta po prostu trawa. A ta plandra, nie kupujcie tych niebieskich, to jest pełni jednorazówka, bo to się już dawno zaczęło strzępić. Ja żałuję, że tak długo to przetrzymałem, no bo teraz będę musiał chodzić i wyzbierać te nitki, które się popruły. No bo tego nie chcę jednak zostawiać, tylko trzeba to wszystko pozabierać. No i od razu ta plandeka do wyrzucenia. Także niebieskiego mm-mm, nie kupujcie. Wykoszone już też przed stodołą i w zasadzie zabrakło mi już paliwa. Co prawda jeszcze tu bym trochę te pokrzywy pokosił, no ale żyłko takie wielkie idzie ciężko, szkoda po prostu tej kosy, żeby tak to tłuc. Tu były też ogromne, niemal takie jak tu, czyli myślę, że metr, półtora momentami, więc i tak stłukłem ile się dało. Wrota się otworzą i o to chodziło. Słoneczko też już coraz niżej, pewnie za chwilę gdzieś tam będzie sobie zachodziło. Tak, to już pewnie ostatnie kilka, kilkanaście minut, kiedy to słońce jeszcze jest takie pełne i świecące. To ja co? W tym czasie pewnie jeszcze do ogródka pozrywać trochę pomidorów. Sześć godzin minęło, no i tak przyszedłem zobaczyć, jak wygląda ta gładź. No jest na pewno dużo bielsza niż ta, co wcześniej kładłem. Oczywiście tu się troszeczkę też ukurzyło, no ale mimo wszystko różnica jest naprawdę duża. I tak jak ręką sobie w tej chwili jadę, no to wydaje się też, że ta powierzchnia już teraz jest w miarę równa. Oczywiście gdzieś tam lekkie szlifowanie mnie czeka, a tu też druga warstwa, bo widać prześwity. I tutaj jak ręką przejechać, no jeszcze nie jest idealnie. No ale to tak jak powiedziałem, już po wymianie okna. Teraz chcę sobie wszystko jeszcze przemyśleć, żeby następnym razem niczego nie zapomnieć. No i jak będziemy we dwóch, po prostu zrobić jak najwięcej. Przyszedłem jeszcze na kilka chwil, ostatnich chyba chwil dzisiaj, na to oczko, nakarmić karasie. No i jak widać rzuciłem kromkę chleba, nawet ze trzy te kromki i przy każdej coś tam się dzieje. Także no, niech jedzą te karasie, nie są one duże, no ale zawsze fajnie, jak coś w tym stawiku pływa. A dziś, jak powiedziałem, odcinek różności, taki trochę nijaki w sumie, no ale czasem i takie się zdarzają. Także takim akcentem i takim widokiem ja pewnie kończę dzisiejszy odcinek. Dziękuję za obejrzenie i standardowo do następnego razu.